Witam na kanale O R L. Dzisiaj kilka słów komentarza do bieżących, do bieżącej sytuacji, do tego, co się dzieje. Przede wszystkim przez ostatnie dni przewija się w internecie niesamowita akcja zapoczątkowana przez artystów i kontynuowana przez artystów muzyków. Bardzo dziękuję w imieniu całej Służby Zdrowia i Opieki Zdrowotnej w Polsce za to, że się podjęliście takiego działania i że Hot szesnaście Challenge dwa odnosi takie sukcesy i, i ma taki, taki, taki rozgłos. Bardzo to jest fajna akcja i w imieniu medyków doceniamy, dziękujemy bardzo za wasze zaangażowanie i za waszą pomysłowość i za to, co tworzycie dla polskiej kultury i dla walki z, z reżimem. Bardzo, bardzo wam za to wszystko dziękujemy. Kilka słów komentarza do bieżącej sytuacji, tego, co się dzieje w a propos, a propos samej epidemii. Otóż tak, dzisiaj była u mnie też pacjentka, która próbowała od dwóch tygodni znaleźć w okolicy, w okolicy tutaj Pruszkowa, rejonu Grodziska, Brwinowa, Podkowy Leśnej, próbowała znaleźć lekarza, który ją zbadał. Nie mówię o jakichś badaniach inwazyjnych czy procedurach zabiegowych, tylko o zwykłym badaniu lekarskim, laryngologicznym, bo za dwa tygodnie ma operację tarczycy i prosiła o ocenę krtani. Wszystkie gabinety laryngologiczne w okolicy są pozamykane. Myślę, że ta obawa jest znacząco przesadzona i nieuzasadniona. Ja generalnie stwierdziłem, że gabinetu nie zamykam. Razem z kliniką stomatologiczną, z którą współpracuję, stwierdziliśmy, że pracujemy non-stop, bez przerwy cały czas. Wdrożyliśmy odpowiednie środki ochrony i osobistej i po każdym pacjencie są przerwy między przyjmowaniem kolejnych pacjentów, dlatego że musimy gabinety przygotować, oczyścić, muszą być pacjenci bezpieczni. Nosimy fartuchy, nosimy maski, nosimy przyłbice, jeżeli to jest konieczne. Jesteśmy przygotowani pod kątem medycznym, także pierwsza bardzo ważna uwaga i taki mój komentarz. Praktycznie rzecz biorąc, uważam, że trzeba pracować dalej, trzeba żyć normalnie, bo ta epidemia nie skończy się za tydzień czy za dwa tygodnie, ona będzie trwała i będzie z nami długo. Nie bójcie się korzystać z pomocy lekarzy, a koledzy lekarze, nie bójcie się otworzyć gabinetów. Pracujcie, pacjenci was potrzebują, pacjenci chcą do was się dostać i wdróżcie procedury, które będą służyły poprawie bezpieczeństwa, ale nie bójcie się otwierać, dlatego że wstrzymanie medycyny i wstrzymanie pracy lekarzy będzie skutkowało ogromną, ogromną ilością zachorowań i zgonów pacjentów z przyczyn innych niż COVID. COVID jest tylko jednym z całym puzzlem układanki, natomiast nie, nie dajcie sparaliżować lękowi i strachowi przed kowidem i pracujcie normalnie. Używajcie rękawiczek, jak trzeba to podwójnych, używajcie masek, przyłbic, używajcie wszystkich środków ochrony osobistej, które możecie i które możecie sobie na które możecie sobie pozwolić i które macie dostępne, ale nie bójcie się przyjmować. Natomiast pacjenci, nie bójcie się korzystać z gabinetów lekarskich. Większość osób pracujących w dziedzinach takich jak laryngologia, czyli zabiegowych, stomatologia, chirurgia, różne inne dziedziny, czy ginekologia, które mają kontakt jakby z pacjentem pod kątem też narzędziowym i zabiegowym, jest przygotowana do tego, żeby odpowiednio przygotować pracę i gabinetu, i rejestracji, i poczekalni, i samej tutaj jakby obróbki pacjenta takiego pod kątem, pod kątem jakby przeciwinfekcyjnym, że bezpiecznie jest, jeżeli wy macie maskę założoną, przychodząc do rejestracji, do gabinetu, jeżeli odstępy między pacjentami są odpowiednie, jeżeli my po każdym pacjencie przyjętym wykonamy procedurę takiej dosyć gruntownej oczyszczenia gabinetu, przemycia wszystkich powierzchni, zabezpieczenia i siebie, i pacjenta, to ryzyko, że infekcja się do Was jakoś tam przedostanie od innych pacjentów, czy od lekarzy, którzy pracują, jest minimalna tak naprawdę w tym przypadku i dużo większą szkodę zrobicie sobie, jeżeli nie będziecie korzystać z pomocy lekarzy. Chowanie się w domach i czekanie, aż choroba przejdzie albo przejdzie COVID, jest zupełnie irracjonalnym rozwiązaniem i tego nie polecam, dlatego że czasami opóźnienie w leczeniu, no może w laryngologii to nie jest aż takie kluczowe, że tydzień można czy dwa poczekać, ale czy poczekanie w każdym przypadku rok czy dwa ma sens i chowanie się przed skorzystaniem z pomocy lekarskiej nie ma sensu. Także zachęcam Was do tego, żebyście korzystali. Prowadzę też również relatywnie dużo telekonsultacji w ostatnich miesiącach i tygodniach i myślę, że może być rozwiązaniem sensownym taka opcja, że na przykład jeżeli macie jakieś badania wykonane, czy chcecie wykonać jakieś badania, czy nie wiecie, jakie badania wykonać, to być może jest sens na pierwszą wizytę umówić się przez telekonsultację, na wizytę zdalną i po tej wizycie, na tej wizycie możemy przez telefon albo przez komunikator wizualny ocenić potrzebę bieżącą. Ja mogę wystawić jakieś skierowania, czy recepty, czy, czy odpowiednie dokumenty. Możemy później wykonać te procedury, które nas tam zabezpieczą i przygotują do kolejnej wizyty, już takiej konkretnej. Także rozważcie taką opcję. Jeżeli boicie się na przykład ewentualnie teraz jakby dostać do lekarza, czy teraz się zgłosić, to zarezerwujcie wizytę przez internet, tak jak podaję to w jednym z filmów, jak to można to zrobić. Przez telefon, przez komunikator na, na czacie ustalimy szczegóły, zlecimy to, co jest potrzebne, ustalimy dalsze postępowanie, a później na drugą wizytę już się spotkamy i omówimy szczegóły dalszego postępowania po tym, jak już będziemy wiedzieć, co w tych wynikach wyszło. To jest bardzo rozsądne postępowanie, jeżeli teraz jeszcze chcielibyście się wstrzymać ewentualnie przez chwilę z, z samym takim działaniem miejscowym, ale tak jak mówię, gabinet działa cały czas. Nie było ani jednego dnia przerwy w pracy gabinetu. Jeżeli czujecie, że wasza sytuacja medyczna wymaga kontaktu bezpośredniego, ja jestem do dyspozycji, pracuję non-stop, rejestracja pracuje, jesteśmy gotowi, także zapraszamy. Także jeszcze raz pozdrawiam Was serdecznie z kanału O R L. Nie bójcie się, przychodźcie, my dołożymy z naszej strony wszelkich starań, żeby zabezpieczyć i Was, i nas przed transmisją wirusa i tak naprawdę no, zrobimy wszystko, żebyście byli bezpieczni. Także skorzystajcie z pomocy, jeżeli to jest potrzebne, i dbajcie o siebie i o swoją rodzinę, bo tego się, tak powiem, nikt za was tego nie zrobi. Rafał Chmielewski.